Patrzcie czat, co typ przyszedł, po co się pochwalić przyszedł. Jak wcale, a ja mam 8,5 i co? Tysiąca osób. <laughs> Oj, Quindy, Quindy. Te twoje 20 to ja już dawno temu zrobiłem. W jeden dzień 8,5 tysiąca miałem, także S dla ciebie, chłopaczku. Jak przyszedłeś się chwalić. <laughs> XD. To ci odpowiedziałem. <clears throat> Beka. Z ciebie. Możesz już iść, Quindy, nara. <laughs> Nie, no żartuję, ale w sensie nie pisz głupot, bo ty też miałem 20 nieraz i co? Jakoś się nie chwalę z tego powodu. Chciałbym zobaczyć, <laughs> odpal live'a, chcę widzieć u ciebie nagle 20 osób w sekundę. No zobaczymy, czy będziesz miał. Oj, Quindy, Quindy, to jest jednak Quindy, dzieciaczek.
Fajnie, śmiesznie tego, rodzinie. Bardzo.
Dzięki.
Słuchajcie, w The Foresta pograłem za live'em jeszcze, co nie? Jak coś, panowie. Majster Santiago.
A to mogę i w inne gierki pograć śmiało, nie?
Też.
Dobra, Quindy, jak masz tam się poniżać, to idź gdzieś indziej. Bo się ludzie będą z ciebie śmieli i nie rób sobie wstydu.
Quindy, nie, weź się nie kompromituj, chłopak.
Albo w sumie niech nie, inaczej, rób. Kompromituj się bardziej, przepraszam, będzie śmiesznie.
Rób screeny, jak kiedyś będzie na Diaborze popularny, to będziesz miał huśteczkę na chłopa.
Niedługo filmik będzie.
A no, drama nowa to.
O patrz, teraz nie jestem w domu. 100 subów ma. Dobrze, masz i 100 subów, ale my mamy 800, więc... Także Quindy.
Ja z 200 mam? U mnie z 200, nie?
Pośmieszkowałeś, teraz możesz się skompromitować.